Oto sposób na kawę jak z kawiarni w domowym zaciszu. Philips Baristina to automatyczny ekspres kolbowy z wbudowanym ceramicznym młynkiem. W pudełku jest ekspres, pojemnik na wodę, kolba i instrukcja. Sprawdźmy, jak parzy kawę. Baristina jest już gotowa do pracy niemal od razu po wyjęciu z pudełka. Trzeba oczywiście przepłukać kolbę i układ, nalać wody do zbiornika i wsypać ziarna, ale to już wszystko. Parzenie kawy jest ekspresowe. Umieszczam kolbę w maszynie, wciskam przycisk espresso oraz ekstra intensywnie. Lubię, gdy kawa jest mocniejsza. Następnie przesuwam kolbę na prawą stronę, a baristina sama zaczyna mielić ziarna. Teraz mam około pięćdziesiąt sekund, zanim ekspres przygotuje mi kawę. Po niedługiej i całkiem cichej chwili ekspres kończy mielić ziarna i sam przesuwa kolbę na lewą stronę. Nie trzeba nic robić. Baristina jest kompaktowa, ma karbowaną obudowę, która potrafi zauroczyć, a dzięki niewielkim rozmiarom, które właśnie widzicie na ekranie, zmieści się w każdej kuchni. Zbiornik na wodę ma nieco ponad litr pojemności i też otrzymał falowaną teksturę. Na górze znajdują się trzy przyciski: espresso, lungo i ekstra intensywnie. Ceramiczny młynek ma tylko jedno fabryczne ustawienie dopasowane do espresso i lungo. Nie możesz zmienić ani ilości zużytych ziaren, ani stopnia zmielenia kawy. Te parametry są już zaprogramowane. Ale możemy zmienić objętość napoju. Wystarczy wcisnąć przycisk espresso przez pięć sekund, a baristina rozpocznie parzenie i nie przestanie dolewać wody, dopóki sami tego nie zrobimy, wciskając ponownie migający przycisk. Ustawienie to resetujemy, wciskając trzy przyciski jednocześnie przez pięć sekund. Muszę przyznać, że te zaprogramowane wartości mają świetne proporcje. Kawa ma pełny i wyrazisty smak, a co najlepsze, wszystko działa automatycznie, więc nie trzeba się nad tym zastanawiać. Możesz też użyć wcześniej zmielonych ziaren. Wystarczy wsypać około dziewięć gramów zmielonej kawy do kolby i wcisnąć i przytrzymać środkowy przycisk na mniej więcej pięć sekund, a ekspres pominie mielenie i od razu rozpocznie parzenie kawy. Opróżnianie kolby to również prosta sprawa. Na dole jest przycisk, szybkie kliknięcie i gotowe. Można ją potem przepłukać albo po prostu przetrzeć ściereczką. A co z fusami? Taki krążek można użyć jako nawóz do roślin, ale to już nie moja działka. Miłośnicy kaw z mlekiem mogą dokupić oddzielnie, nawiązujący stylistycznie do ekspresu spieniacz do mleka, który nie tylko podgrzeje i spieni mleko, ale także każdy rodzaj napojów roślinnych. Chcesz dowiedzieć się więcej? Sprawdź linki w opisie filmu i zajrzyj na euro kropka com kropka p l.